Dobra, jesteśmy w takim domku. Jest on zawalony i raczej będzie szybki. No, na wstępie mamy, jak widać, rozwalony piec kaflowy. A, to tam woda kapie, bo się wystraszyłem. Dobra. Tutaj pralka Frania, stara. Dawno takiej nie widziałem na Urbexie. O, ale widać, podłoga ma tragiczny stan.
Strasznie.
Tu normalnie jest kałuża deszczu, wody. Tu mamy dalej wózek inwalidzki.
Ale widać, że ktoś był.
<clears throat> No, chodzą pewnie. Bo to jest na wiosce, bardziej w polu. Tam na wstępie dalej <clears throat> lodówka. Porozwalane już szafki. Tam jakiś chyba młynek, nie wiem czy nie do mielenia kawy stoi na szafce. Na stoliku. Tutaj mamy piec taki do grzania stary. I tam właśnie jest boiler i chciałem sprawdzić, czy będzie woda w nim.
Lepiej nie sprawdzaj może.
Nie ma. No, czyli wody nie ma.
Mamy piec kaflowy.
Czekaj, ja tam przejdę.
Ja nie spodziewałem się, że to aż tak będzie
Ja też nie. Dobra, w tym pokoju, jak widać, mamy kanapę do spania. Tam dalej jest stara szafa, już pusta. I tam jakiś właśnie chyba kominek, więc musieli sobie takim małym tylko grzać, bo widzę, że jest nawet drewno. Tam na podłodze obraz Pana Jezusa. W tej drugiej szafie zostały jakieś ubrania chyba po Komunii Świętej, bo widać tam coś. No i tutaj fotel. Tam jeszcze na szafie chyba widać jakiś głośnik, tak mi się wydaje. Tylko że już rozwalony.
No i więcej tutaj już za bardzo nic nie ma. Jeszcze tutaj było takie pomieszczenie gospodarcze, ale nie, takie jedno. Tylko no tutaj nic nie ma. Same śmieci na podłodze. <clears throat> Także ja chyba na tym zakończę, bo w sumie więcej tutaj nic nie ma. I jak wam się podobało, możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję. No i my jedziemy już na następny obiekt.